Udało nam się zaprosić do rozmowy ministra Łukasza Schreibera. Pytanie pierwsze. Mówił pan wcześniej o programie Od Pionka do Hetmana. Czy może pan powiedzieć coś więcej o jego założeniach?
No, najwięcej pewnie mogą powiedzieć sami organizatorzy, ale myślę, że jest to świetny pomysł na to, żeby rozwijać szachy, żeby rozwijać szachy w szkołach, ale także w szkołach w tych, w których dotąd ich nie było, prawda? W, nie tylko w dużych miastach, ale także w mniejszych miejscowościach, w szkołach wiejskich. To jest, myślę, wielka, wielka sprawa i fajny pomysł, i że są ambasadorzy tego projektu, znakomici nasi polscy szachiści, Radek Wojtaszek i Alina Kaszlińska, Monika Soćko i Bartosz Soćko, czyli dwie takie najlepsze małżeńskie pary szachowe w kraju. Myślę, że to w połączeniu z tym, że proszę bardzo, wychodzi podręcznik, który napisał arcymistrz Paweł Czarnota, czyli że są dodatkowo materiały w tym wszystkim, takie rzeczy jak ten kongres szachowy, turniej, który się obok tego odbywa. No to wszystko składa się na promocję szachów, to wszystko składa się na to, że widzimy, że ten program funkcjonuje w skali kraju i że przynosi te efekty w postaci setek zawodników, którzy później spotykają się na turnieju.
A czy panu zdarza się jeszcze grywać w turniejach i skąd się w ogóle wzięło zainteresowanie szachami?
Grywać w turniejach to, to już rzadko, ale zagrałem w zeszłym roku raz w Pucharze Polski, w, w szachach szybkich, w Opolu i, i w Łodzi w szachach błyskawicznych. A częściej to pewnie z przyjaciółmi, czy też, czy też przez internet. A skąd się wzięło zainteresowanie? To tak jak pewnie u każdego, no ktoś musiał do tego trochę popchnąć, no bo to, to rzadko jest tak, że no nie, że co, oglądamy telewizję, szachy, o jakie ciekawe, zaczynam grać, raczej nie, prawda? No w moim przypadku był to tata. Tata, tata właśnie wspominał, że miałem, miałem młodszego brata, więc, więc o rok, więc to był jakiś pomysł na to też, żeby zagospodarować taką energię.
Jakie programy będą realizowane z pana udziałem w przyszłym roku?
W przyszłym roku z moim udziałem, to znaczy, żeby to tak nie zabrzmiało, ktoś, żeby się nie przestraszył, że ja, nie wiem, zamierzam być trenerem, czy, czy, czy się bawić w, w pierwszorzędnego zawodnika, tak nie, ale takie, które będę wspierał.
To może przeformułuję pytanie.
<laughs> Tak.
W jakie programy zamierza się pan zaangażować, w jakich programów rozwój w przyszłym roku?
No myślę, że, że w ogóle wspierać, ja tak, tak traktuję trochę swoją rolę jako osoby, która może być w jakimś skromnym zakresie ambasadorem szachów tutaj w Polsce, więc na pewno w Bydgoszczy trochę się rzeczy odbędzie. Odbędzie się kolejna już ósma edycja Międzynarodowego Festiwalu Szachowego. Odbędzie się na pewno kolejny turniej o, o Puchar Gwiazdy Bydgoszcz. To jest też taka idea, która została zapoczątkowana. Myślę, że Myślę, że, że te turnieje w ramach Pucharu Polski będą dalej, dalej kontynuowane. To już trzecia edycja będzie przed nami. Mam nadzieję, że także jedna z nich może odbyć się w Bydgoszczy. Wspieramy jakoś Mistrzostwa Polski, czyli spotkanie elity kobiet i mężczyzn. To, to, to też jest super sprawa. No i na pewno w te wszystkie młodzieżowe inicjatywy to zaangażowanie będzie. No, także w budowę staram się wspierać tutaj w Bydgoszczy nasz klub Gwiazdę Bydgoszcz.
To ostatnie pytanie, trochę luźniejsze. Jaka jest pana ulubiona świąteczna tradycja?
No myślę, że taką, taką ulubioną, chociaż ciężko jedną wymienić, ale no jako dzieciak to wiadomo, dla, co było dla każdego naj, <laughs> najfajniejsze. To są, to jest ten czas, kiedy tam przy kawie czy, czy i, i, i przy ciastach zrobionych przez, przez rodziców czy dziadków można było otrzymać jakieś prezenty, także szachowe czasem. Ale, ale myślę, że tak z wiekiem się też docenia to, to wspólne śpiewanie kolęd. To jest, to jest myślę taka tradycja, która no zawsze przy, przy stole się pojawia.
Dziękujemy za rozmowę.